Gotuj z resztek.
Cześć kochani, tu Janek Słowiński, szukajac smaku i dzisiaj Wam pokażę. Mam tutaj resztkę rosołu po prostu z dnia poprzedniego i pokażę, jak zrobić z tego rosołu risotto w szybki sposób z wykorzystaniem wszystkich składników, które są w rosole obecne.
Te odcinki są stworzone specjalnie dla Was, abyście mogli zobaczyć, jak łatwo można przyrządzić dania z resztek. Dlatego gotuj z resztek.
Cebulę po prostu kroję w kostkę, wlewam oliwę z oliwek na patelnię i wrzucam cebulę. I do cebuli dodaję szczyptę cukru i szczyptę soli. Przykręcam, niech to się powoli smaży. W międzyczasie ja tutaj wybiorę z tego garnka marchewkę, wszystkie te po prostu warzywa, co są w środku i mięso. Zabiorę się za pokrojenie tych żołądków. Takie paski mniejsze, chudsze takie, coś takiego. I dorzucę całość do cebuli. To jest taki fajny sposób, bo zazwyczaj te resztki rosołu gdzieś tam zostają w lodówce, a żeby zjeść sam rosół, to nie starczy dla wszystkich. Żeby to wszystko tutaj mi się delikatnie przysmażyło, wsypię teraz trochę pieprzu i utrę odrobinę gałki muszkatołowej. Tak samo te wszystkie warzywa kroję. To one mogą być nieregularnie, bo podczas mieszania one i tak się delikatnie nam mogą rozpaść. No i teraz tylko czekam, żeby dodać. W międzyczasie wybiorę te resztki takie tych przypraw, liści laurowych. Dobra. I tu mam po prostu czysty sam bulion. Teraz jest ten moment, kiedy dodam warzywa na patelnię. Źle zrobiłem, bo zaraz będę używał tego garnka, żeby robić risotto. Przeleję to do garnuszka. W tym garnku w międzyczasie wleję oliwę i wrzucam ryż. I ten ryż teraz trzeba cały czas mieszać, żeby nam się nie przypalił. Delikatnie podleję te warzywa i mięsko. To wino nam musi tutaj odparować. I za chwilę również wleję troszeczkę do tego ryżu. I to wino nam musi odparować. I na tym etapie już dodam to wszystko, co mamy tutaj na patelni, do tego ryżu. O, tak. Całość teraz dokładnie wymieszaj i dolej bulionu troszeczkę. Ten bulion będziemy dodawać po trochu. Ten ryż musi być delikatnie podlany, ale nie całkowicie zalany. I to bez przykrycia gotujesz na małym ogniu teraz. I musisz pamiętać, żeby cały czas mieszać, żeby ten ryż się nie przypalił.
Bo do przypalenia jest naprawdę krótka droga. W momencie, gdy masz jeszcze mniej tego bulionu niż ja, to dolej po prostu wody, na koniec tylko dopraw. Możesz na przykład też doprawić sosem sojowym, możesz sosem rybnym, możesz też zrobić bez bulionu, po prostu zalewać go wodą albo naparem z na przykład tymianku i pietruszki i jesteś w stanie zrobić to z niczego. Jeśli nie masz wina do podlania, to użyj piwa albo po prostu no tego nie rób. Jak nic nie masz, no to <laughs> nic nie poradzisz. Spróbuję to mniej więcej w ogóle doprawić. Troszkę soli wsypię. Popatrz, ważne jest, abyś tutaj zgarniał boki ze ścianek, z tego względu, żeby ten nieugotowany ryż nie został na ściankach, bo no nic z nim się tutaj nie zmieni. Będzie on cały czas surowy, jak tak zostanie. Ja osobiście lubię w risotto, jak jest ryż al dente i ten ryż już jest takim przedstanem bycia al dente. Właśnie w tym momencie dodam masło. Dodatek masła spowoduje nam, że wszystko będzie tak lśniące i pięknie nam się to wszystko sklei. I oczywiście będzie to dodatek smakowy. I przykryję dosłownie na chwilę. Nie wiem gdzie. Nie mam akurat pokrywki. I przykryję to na jakieś 5 minut. Niech to wszystko się delikatnie tutaj połączy ze sobą i uspokoi. Użyję jeszcze natki pietruszki do posypania. Konsystencja w risotto powinna być taka, że jak weźmiesz, to on tutaj się klei i odpada w takich częściach ze sobą. To już na talerz. Z góry obsypię natką pietruszki. Poleję jeszcze tylko delikatnym chlustem oliwy. Jeśli masz na przykład twardy jakiś ser albo po prostu twój ulubiony ser, który chciałbyś dodać, to jak najbardziej to jest ten idealny moment, żeby go na górę położyć. Ja niestety nie mam, więc to danie już jest skończone. To jest moja wersja risotto z resztek, więc serdecznie Cię zachęcam do zrobienia w taki sposób, jeśli coś Ci zostanie. No i zapraszam do moich innych filmów. No i do zobaczenia, cześć. Dziękuję, że obejrzałeś ten. Zachęcam Cię tylko jeszcze do subskrypcji, dania łapki w górę, komentarzy jak najbardziej, konwersujmy ze sobą pod filmami. Czemuż by nie? No i smacznego!